Patrycja Tuchlińska świętuje urodziny miliardera Józefa Wojciechowskiego na szczycie wieżowca w Dubaju. Romantyczna celebracja na tle oszałamiających widoków. Ostatnie doniesienia spekulacyjne dotyczące kryzysu w związku Patrycji Tuchlińskiej i Józefa Wojciechowskiego zdają się być już niestosowne, gdyż para wydaje się mieć za sobą wszelkie nieporozumienia. Potwierdzają to uchwycone dowody miłości, które towarzyszą 77-letniemu magnatowi w dniu jego urodzin. Józef Wojciechowski, zdolny do zjednywania sobie znacznie młodszych partnerów, połączył swoją przedsiębiorczość z życiowym doświadczeniem, co skutecznie przyciąga uwagę płci przeciwnej. Pomimo przeszłości, w której nie wszystkie wybrane przez niego partnerki zdecydowały się podzielić z nim życiem na dobre i złe, obecna relacja zdaje się kwitnąć. Mimo 48-letniej różnicy wieku między nim a Patrycją Tuchlińską, para często wybiera Dubaj na wspólne podróże. Wizyta w Zjednoczonych Emiratach Arabskich sprawia im ogromną radość, zwłaszcza wtedy, gdy w ich ojczyźnie trwa zimowy chłód. Warto zauważyć, że podróż ta ma dla nich szczególne znaczenie. 17 stycznia Józef Wojciechowski świętował swoje urodziny, a tym razem na jego liczniku pojawiły się dwie siódemki. Z tej okazji zakochana Patrycja zorganizowała rodzinne przyjęcie na jednym z najwyższych pięter Burj Al Arab. Apartament w dubajskim drapaczu chmur zamienił się w małą kwiaciarnię. Solenizant otrzymał co najmniej 3 bukiety róż oraz wiązankę kwiatów w różnych kolorach. 29-letnia Patrycja zadbała również o estetykę, dekorując stolik balonami w kształcie czerwonych serduszek. Wśród wręczonych prezentów, w tym skromnego upominku z logiem Dolce & Gabbana, przechadzał się trójletni Augustyn, syn pary, który nie tylko zwracał uwagę na liczne dary, ale także cieszył oko zachwycającymi widokami za oknem.